Piąta niedziela Wielkiego Postu to czas, kiedy powoli już patrzymy na Wielkanoc. To jest moment, w którym ten Wielki Post dochodzi do końca i możemy zweryfikować to, w jaki sposób go przeżyliśmy. Jednak piękne jest to, że w tym roku, w roku A, Wielki Post skoncentrowany jest właśnie wokół tej pierwszej niedzieli, jaką mogliśmy usłyszeć jakiś czas temu. Pierwsza niedziela opowiadała nam o Ewangelii, w której Jezus był kuszony na pustyni. Kuszony był w trojaki sposób. Pierwsza pokusa, jakiej doświadczał, to pokusa głodu. Druga pokusa to pokusa wystawienia Ojca na próbę, zrzucenia się ze świątyni. Natomiast trzecia pokusa dotyczy takiej władzy absolutnej, oddania pokłonu szatanowi. Można jednak powiedzieć, że w tych wszystkich trzech pokusach diabeł chce zanegować w Jezusie miłość Boga Ojca. I te kolejne dni są, kolejne niedziele są odpowiedzią właśnie na te pokusy. Bóg pokazuje kolejnej drugiej niedzieli, że On kocha Ojca, że jest Jego synem umiłowanym, że Jezus jest Jego synem umiłowanym. Trzecia niedziela opowiada, w jaki sposób Jezus przeżywa tą pokusę pragnienia, cierpienia głodu pewnego. Czwarta niedziela zachęca nas do tego, byśmy nie wystawiali Boga na próbę. Natomiast piąta niedziela pokazuje nam tę władzę absolutną, że Jezus dostaje ją od Ojca. Gdy nie bierze jej od szatana, Bóg zwraca mu ją w sposób całkowity, a ta władza dotyczy śmierci. Wskrzeszenie Łazarza to jest ta piąta niedziela Wielkiego Postu, kiedy Jezus pokazuje, że On rzeczywiście ma władzę absolutną, ale nie polega ona na tym, że oddaje pokłon szatanowi. Jest Panem życia i śmierci, jest Panem tego wszystkiego, co pochodzi od Boga. I to dzisiejsze wydarzenie jest już zapowiedzią Jego zmartwychwstania. Zobaczcie, kochani, jak to pięknie się układa, że Jezus pokazuje, że gdy nie bierze tego, co proponuje mu szatan, on dostaje to znacznie większej obfitości, właśnie od Boga Ojca. To jest wyraz tego, jak Bóg nas kocha, do czego nas zaprasza i pokazuje, że i my możemy uczestniczyć w tym zmartwychwstaniu Chrystusa.